Nagrywa? Nagrywa. Witam wszystkich serdecznie. Tym razem kręcę z mojego telefoniku tutaj, ponieważ nie chcę używać kamery, ponieważ jest podłączona do laptopa i tam ściąga jakieś filmy, które nagrywałem. Przerzucę je do laptopa. Już skończyłem pracę nad tym filmikiem, o którym mówiłem kiedyś, który nakręciłem w Nowym Jorku, jak byłem odwiedzić Statuę Wolności i Ellis Island. Pierwszą część już zmontowałem, dorzuciłem do tego jakąś tam muzyczkę, coś tam zacząłem też bełkotać w tle, także niedługo się pojawi ten filmik. No tam wiadomo, tak opowiadam o tym, jakie znaczenie ma dla mnie jako emigranta Statua Wolności i generalnie jakie było zamierzenie twórców tej statuły i całą symbolikę z tym związaną. Ale teraz w tej chwili chciałem wam na szybko pokazać, jak już tutaj zaczyna się robić świątecznie u nas w domu. Zobaczcie, tutaj mamy moja żona. W ogóle moja żona to jest artystka, jeśli chodzi o robienie ciasteczek. Jakakolwiek okazja, czy święto Dziękczynienia, czy Boże Narodzenie, ona zawsze robi specjalne ciasteczka i obdarowuje wszystkich znajomych właśnie tymi ciasteczkami. Ale zobaczcie, zobaczcie, bo naprawdę to jest perfekcjonizm i profesjonalizm. Popatrzcie, tutaj najpierw oczywiście ona te ciasteczka piecze. Najpierw je wszystkie piecze, czyli wypieki takie robi, różne. Różne kształty, różne formy. A później używa tego rodzaju różnych, no nie wiem jak to się nazywa. Tutaj na to mówią icing, ale to są różne takie kolory właśnie, taka pasta w różnych kolorach i do tego jeszcze różne inne posypki i tworzy z nich właśnie coś takiego. Taki jest właśnie efekt końcowy tego. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie detale w tym są. Zobaczcie na to. <laughs> To są ciasteczka, co? No zazwyczaj jak ona tych ciasteczek narobi i rozdaje je swoim znajomym, to oni się boją ich zjadać, bo wiedzą, że każde ciasteczko to duży nakład pracy był i włożyła w to dużo czasu dziewczyna. No jak to takie ciasteczko zjeść? No jak to zjeść? <laughs> Takie ładne, nie? A tutaj już naszego Mikołaja wydobyliśmy z piwnicy. On zawsze w piwnicy siedzi. I powiesiliśmy go już tutaj na linię.
I już dziadek sobie wisi tutaj. Już ten duch świąt unosi się w powietrzu jakoś, nie? Ja sobie teraz herbatkę szczelę. Mam tu herbatkę zwaną Earl Grey. Oczywiście używam mojego ulubionego kubka NASA. No to wszystkiego najlepszego. Zdrowie wasze. Gorące, gorące. I pokażę wam teraz naszą choineczkę, jaką już sobie ustawiliśmy. I też tego zezowatego jelonka, czy tam reniferka. Siedzi tutaj. <laughs> I choineczka tutaj jest, proszę Państwa, zapalona. Tak to ona wygląda. Z góry do dołu, z dołu do góry. Oczywiście kolekcja świąteczna. Nie wiem, co to za stworzenia są. Różne jakieś dziadki do orzechów i inne stwory. Gdzie niegdzie jakieś Mikołaje wiszą. Tak jak tutaj. I tak to już się robi u nas świątecznie, widzicie. Dosyć wcześnie, co? Nie wiem jak u was, czy wy już też coś tam sobie zdobicie na święta, czy nie? Gorące, gorące. Ja w ogóle w domu dzisiaj siedzę, mam wolne, bo byłem u dentysty. Tam mi czyszczenie robił dziąseł. A może ktoś ma ochotę na drinka? Tutaj mamy różne drinki. <laughs> Teściu poustawiał. To co ja mam zrobić? Mam o czymś gadać dzisiaj, czy nie? Może tak na szybko dokończę tą moją opowieść z ostatniego odcinka. Miałem mówić o tych studiach i skończyłem na tym, że taki jeden profesor zainteresował się moimi wypracowaniami z angielskiego. Spodobały mu się i postanowił, że jakby zgłosi mnie jako kandydata do takiej grupy studentów, których zadaniem było pomaganie innym studentom. Czyli taki korepetytor, czy coś w tym stylu.
I dostałem telefon, ktoś do mnie zadzwonił z koledżu i mówią do mnie, że słuchaj, mamy taką ofertę dla ciebie, płatną, ofertę pracy, 10 godzin tygodniowo, płacimy $10 na godzinę, czyli takie kieszonkowe, nie? Ale wtedy akurat, wiecie, byłem studentem, nie byłem nastawiony na zarabianie jakichś tam pieniędzy czy coś, prawie skończyłem już te moje studia całe piękne. I powiedziałem, no świetnie, czemu nie? Spróbuję czegoś nowego, zdobędę jakichś nowych doświadczeń, a przy okazji pomogę komuś też. I zaakceptowałem ich ofertę. Wysłali mnie na taki kurs specjalny, specjalny trening, który miał mnie przystosować do mojej roli nowej. Nazywało się to Supplemental Instruction Leader, czyli taki lider, nie wiem, edukacji uzupełniającej, czy jakieś takie w przetłumaczenie dziwnie, dziwnie to brzmi w przetłumaczeniu. Ciągle gorące. Jak to wyglądało? No tak jak mówiłem, 10 godzin tygodniowo. Musiałem uczestniczyć najpierw w zwykłych zajęciach języka angielskiego dla studentów, ale nie jako student, tylko jako obserwator. No i tam z tyłu siedziałem klasy, robiłem jakieś tam notatki o wszystkim, co ta nauczycielka tam gadała. I po tych zajęciach ja miałem swoje 2 godziny ze studentami i podczas tych 2 godzin ze studentami jakby jeszcze raz omawialiśmy to, co nauczycielka im przekazywała podczas zajęć. I oni też mieli jakieś tam pytania, czy prosili o pomoc, o wytłumaczenie czegoś tam, czy też zadanie domowe, które im zadała, rozwiązywali. I ja musiałem też wymyślać jakieś ćwiczenia dla nich, gramatyczne, o częściach mowy, częściach zdania, jak pisać paragrafy, jak pisać eseje. Takie różne, wiecie, takie różne pierdołki związane z językiem angielskim. No i też mam taki papier z tego wszystkiego, że właśnie jestem certyfikowanym instruktorem edukacji uzupełniającej, czy jakoś tak.
Zawsze się to może przydać, nie? Czemu nie? No ale tak długo tam nie posiedziałem w tym wszystkim, bo mnie to zaczęło męczyć w pewnym momencie, bo okazało się, że musiałem poświęcać czas w domu też na to, żeby przygotować jakieś ćwiczenia dla nich, czy coś, o czym będziemy rozmawiać na zajęciach. I to mnie tak męczyło trochę. Nie było to opłacalne dla mnie, bo to jednak nie płacili dużo, nie? I co? I się skończyło. Po jednym semestrze bodajże podziękowałem im serdecznie i tyle. I stwierdziłem też, że potrzebuję jakiejś konkretnej pracy w pełnym wymiarze, bo to już pieniądze były potrzebne. I gdzieś tam opublikowałem swoje resume gdzieś na sieci, na jakimś portalu internetowym. I ktoś się do mnie odezwał. Odzywali się tam różne jakieś agencje, takie temp agencies, czyli agencje, które zatrudniają informatyków i wysyłają ich do różnych firm jako konsultantów. I wiadomo, zdzierają połowę kasy dla siebie, a drugą połowę dają tym informatykom. Czyli takie zdzierstwo trochę, no ale na takiej zasadzie to działa. To była taka moja pierwsza praca tutaj w Stanach, konkretna, więc myślałem sobie, że po prostu chcę wsadzić nogę w drzwi, jak to się mówi, i wcale nie miałem jakichś tam wygórowanych wymagań, prawda? Bo chciałem po prostu sobie zdobyć jeszcze jakieś doświadczenie, chciałem po prostu pojawić się na scenie, jak to się mówi. I tak się też stało. Ktoś do mnie zadzwonił, taka agencja z Nowego Jorku, i koleś mi mówi, że jest taka i taka firma i oni potrzebują kogoś, kto będzie pracował w PC Deployment Room, czyli będzie wrzucał obrazy na laptopy. Ja mówię, dobra, no to czemu nie? I zadzwonił jeszcze później do mnie ten facet z tej firmy, przeprowadził ze mną krótki taki interview. I się udało. I mnie zaprosili do firmy. Przybyłem tam. Faktycznie moja funkcja była dosyć prosta. Wrzucić obraz na laptopy, instalować jakieś tam oprogramowanie dla pracowników i to wszystko. Czyli takie bardzo w pewnym momencie stało się to monotonne. Ale po pewnym czasie ja tak Wiadomo, to jestem takim człowiekiem kreatywnym bardziej i lubię coś tworzyć, więc pomyślałem, że może jakoś coś stworzę, żeby uprościć ten cały system, jaki oni tam mają. I stworzyłem różnego rodzaju takie skrypty, które automatyzowały czynności wykonywane przez techników. Czyli na przykład tam była jakaś sekwencja, że dany technik musiał zainstalować taki program, później taki, taki, później musiał taki i taki link wrzucić na pulpit, musiał coś tam przekopiować, tego, tego, nie? I to po prostu czasochłonne było. Ja trochę się poduczyłem tak zwanego VB Scripta, czyli taki język programowania, który umożliwił mi właśnie stworzenie takich skryptów, które by automatyzowały właśnie te wszystkie czynności. Więc technicy nie musieli już klikać tam 30 razy, tylko odpalili ten mój skrypt i wszystko się automatycznie instalowało na tych laptopach. No i tam różne takie ulepszenia wprowadzałem. No i po pewnym czasie też wszyscy technicy pytali się mnie, jak co działa i jakoś tak zauważono mnie, że jednak jak coś tam więcej wiem niż taki przeciętny, zwykły PC Support Technician. I wreszcie ta firma stwierdziła, że chcą mnie przejąć, jakby wykupić od tej agencji i zaoferowali mi stałą pozycję i podwyżkę i zaoferowali mi też wszystkie benefity, czyli ubezpieczenie zdrowotne, 401k, czyli taki plan, no jak to się mówi, plan emerytalny, do którego dopłaca firma i takie różne benefity, prawda? Więc oczywiście zgodziłem się. Musiałem być głupi, żeby się nie zgodzić. I już nie pracowałem dla żadnej agencji, która by mnie obrabowywała, tylko pracowałem bezpośrednio już dla tej korporacji. Później nastąpił taki okres, kiedy cała infrastruktura się zmieniała i zmieniał się cały system wrzucania obrazów na komputery, czyli już nie wrzucaliśmy obrazów na komputery z dysków zewnętrznych USB, tylko wszystko było bardziej tak jakby scentralizowane, że wszystkie obrazy, wszystkie sterowniki i wszystko znajdowały się na serwerze. I teraz w nowym systemie trzeba było skonfigurować każdy jakby deployment, czyli każdy Każdy taki komputer, który chcielibyśmy przeinstalować, na którego chcielibyśmy przeinstalować Windowsa, musieliśmy go ustawić w tym systemie, czyli podać tam adres makowy sieci, karty sieciowej, numer seryjny komputera, stworzyć computer name, czyli nazwę komputera i tam różne takie konfiguracje w takim specjalnym systemie, który się nazywa NetPro. I wysłano mnie na specjalne szkolenie znowu. Specjalne szkolenie. Było tam tylko kilka osób, w ogóle ze Stanów Zjednoczonych. I po tym szkoleniu ja byłem trochę takim guru tutaj, gdzie jestem, bo byłem jednym z niewielu ludzi, którzy miał jakieś pojęcie o tym nowym systemie. I wszyscy do mnie przychodzili z pytaniami i tego, i to tak fajnie było. Znowu mnie to trochę tak podbudowało. I co się stało? No i postanowili, że ja będę szkolił innych techników w całych Stanach Zjednoczonych. Czyli mieliśmy takie wideokonferencje, na których ja im tam pokazywałem co i jak i stworzyłem też całą dokumentację do tego, bo nie było oryginalnej dokumentacji z tym. Nie było takiej dokumentacji dopasowanej do naszych warunków, do warunków, w jakich pracowaliśmy, więc musiałem wszystko to stworzyć. A że miałem doświadczenie właśnie zdobyte w tym koledżu jako taki instruktor, to coś wiedziałem na temat uczenia innych. Więc przydało mi się to kolosalnie. Oni o tym wiedzieli zresztą, bo widzieli to w moim resume. Więc to była taka kolejna misja, którą musiałem przeprowadzić, przeszkolić wszystkich techników w USA. I później miał się rozpocząć wielki projekt migracji z systemu Windows XP do systemu Windows 7. Wszystkie komputery, a jest ich chyba około, wtedy akurat było około 30 tysięcy komputerów w całych Stanach Zjednoczonych. I akurat tak zadecydowano, że ja miałem być właśnie team leadem, czyli tym takim liderem tych techników wszystkich, którzy mieli robić, którzy mieli wykonywać ten projekt. I zatrudniono całą ekipę specjalnie dla mnie, całą ekipę techników do naszego PC Deployment Room.
I ja stworzyłem różnego rodzaju checklisty, czyli takie, no wiecie, listy różnych czynności, które każdy technik musiał wykonać, wszystkie instrukcje dla nich, jak mieli to wszystko robić. Stworzyłem też różnego rodzaju skrypty, które były zaprojektowane właśnie dla tego projektu, czyli tak jakby do transferu danych, czy do różnych takich funkcji, które były potrzebne. Czyli te wszystkie skrypty dla nich przygotowałem. I też musiałem jakoś robić project management też, częściowo. I to się ciągnęło przeszło rok. I w końcu skończyliśmy. Większość tych ludzi, którzy ze mną pracowali, no niestety zostali zwolnieni, bo projekt się skończył, więc musieli sobie znaleźć inne zajęcie. Ale część z nich właśnie zachowaliśmy sobie i pracują z nami dalej. Więc to chyba to by było na tyle. Ta moja historia właśnie taka od tych studiów do mojego zatrudnienia, czyli do teraźniejszej sytuacji. Czyli macie taki jakby cały mój obraz tej emigracji już właściwie. Wszystko, co się wydarzyło. Generalnie tak. Bo wiadomo, tam szczegóły to jeszcze, o szczegółach to jeszcze kiedyś będziemy tam opowiadać, ale tak macie mniej więcej całą tą historię nakreśloną. To chyba byłoby wszystko jak na dzisiaj, bo już prawie znowu 20 minut nawijam. Dzięki Wam za wszystko. I też ostatnio, nie chcę tutaj za dużo mówić, bo nie chcę zapeszyć, ale pojawiła się nowa możliwość przede mną. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Otóż jest taka okazja, że jeśli mi się uda, to będę mógł pracować jako programista. Nie mam aż tak kolosalnego doświadczenia w programowaniu, bo tam, tak jak mówiłem, troszeczkę znam VBScripta, ale to też nie tak, żebym mógł swobodnie robić co chcę. A firma, dla której będę pracował, mam nadzieję, że będę, nie wiem jeszcze, czy to coś z tego wyjdzie. Ta firma właśnie szuka kogoś, kogo mogą przeszkolić w programowaniu. I dla mnie to jest idealna okazja, idealna, bo właśnie jestem w takim momencie, kiedy ta praca, w której jestem, zaczyna mi się trochę nudzić i chcę wskoczyć w coś bardziej kreatywnego. Gdzieś, gdzie będę mógł więcej programować i coś tworzyć, prawda? I zdobyć też jakieś nowe umiejętności, nauczyć się czegoś nowego. A więc trzymajcie kciuki za Wiktora, żeby mu się wszystko udało.
I żeby Wiktor wam wstydu nie przyniósł, żeby za mnie człowiek jakiś wyrósł, żeby ze mnie ludzi zrobili. No nie wiem, jak to powiedzieć. No żeby po prostu Polska cała dumna była z Wiktora, że osiąga sukces w Ameryce i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem jeszcze, jakie bzdury wymyśleć. W każdym razie dzięki wam za oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie. I już niebawem, bardzo niebawem zobaczycie filmik z Nowego Jorku, jak pomontowałem. Wszystko o tej Statule Wolności i takie moje takie też rozmyślania trochę na ten temat. Co ona oznacza dla mnie, co ona dla mnie symbolizuje. Takie tam pierdołki. <laughs> Trzymajcie się, cześć. A, pozdrawiam też Marcina z tego vloga, jak on się nazywa? Pichontarium Lifestyle Vlog. Dzięki za włączenie filmików, Marcinie. Jeszcze tam jest kilka filmików, które nie obejrzałem. Z chęcią je obejrzę niedługo. I produkuj nowe, produkuj nowe, bo wszyscy czekamy. Cześć!